Trump musi posprzątać jakoś bałagan, który odziedziczył po Bidenie. Uznał, że trzeba próbować rozmawiać. To jest pytanie, czy dzisiaj po trzech latach wojny Putin jest racjonalny, nagle zaczął być racjonalny, zaczął liczyć jakieś koszty. To się okaże w ciągu, nie wiem, dwóch, trzech miesięcy, czy Putin nabrał racjonalnego myślenia, czy, czy te koszty wojny zaczęły mu doskwierać i uznał, że można ją jakoś zakończyć. Natomiast to zakończenie, czy zatrzymanie walk, nie wiemy, czy w pełne zakończenie, na pewno będzie musiało być kompromisowe, to znaczy będzie musiało brać pod uwagę sytuację na froncie, co nie jest dla Ukrainy miłe i dobre. Z tym, że znów pamiętajmy, że wielkim sukcesem prezydenta Zełenskiego jest to, że on ocalił istnienie niepodległego państwa ukraińskiego, mimo że stracił dwadzieścia procent terytorium.
Mhm.
Suwerenna Ukraina istnieje i ma szansę dalej istnieć.